Wszyscy teraz wiedzą, że Jacek Jelonek będzie tańczył z innym mężczyzną w, w, w Tańcu z Gwiazdami. Chciałem się zapytać, czy ty miałeś tego typu propozycję i co myślisz o takim wyborze?
E, Wiesz co, co do propozycji, no to e, nie, nie miałem i nawet jakbym miał, to bym rozważał tę propozycję, dlatego że jakby dla mnie e, taniec towarzyski, po, znaczy nie mówię, no raczej jestem tradycjonalistą, jakby powinien jakby to być taniec e, kobieta z mężczyzną, jakby oczywiście też za granicą w różnych edycjach były też takie edycje, gdzie, gdzie faktycznie tańczył mężczyzna z mężczyzną, nie mam totalnie nic przeciwko, więc jakby spoczko, zobaczymy jak, e, jak Jackowi pójdzie. Myślę, że to też jest fajna inicjatywa, żeby pokazać jakby odbiorcom, że to też jest jakby to, totalnie normalne. Jednak mimo wszystko jestem jakby tym tradycjonalistą, który woli, gdzie faktycznie jak, jak się na, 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 ten, na taniec towarzyski patrzy, to faktycznie jest to e, mężczyzna, mężczyzna z kobietą. Jednak e, różne formy jakby pokazania, czy, czy właśnie facet z facetem, czy kobieta z kobietą, to też jest coś super dla odbiorców, żeby pokazać, że to też jakby istnieje i też ma miejsce.
Jak myślisz w takim razie, jak poradzi sobie Jacek?
No wiesz, to trzymam kciuki. E, Wiesz, to trzymam kciuki tak naprawdę. E, zobaczymy. W sensie zobaczymy jeszcze, jakie są inne pary, bo tak naprawdę jeszcze nie wiem. E, ale myślę, że ta edycja będzie naprawdę fajna.
Czy myślisz, że osoba, która e, jest z tego środowiska L G B T, ma w ogóle szansę dojść do finału albo wygrać taki program?
Wiesz, tak naprawdę e, jakby to są głosy e, ludzi i jakby sam wygrałem program telewizyjny, gdzie e, były wysyłane es em esy, więc myślę, że jest bardzo duża, duża szansa, że Jacek zajdzie dalej, ale wydaje mi się, że jeśli faktycznie włoży w to całe serce i pracę i będzie zaangażowany, to nawet jakby nie spocznie na laurach, tylko faktycznie pokaże swój talent i myślę, że też może być super.
Cześć, tu Michał Szczygieł. Zapraszam Was do obserwowania kanału Przeambitni, komentowania. Do zobaczenia.